W Urzędzie Gminy Nowa Ruda wójt Adrianna Mierzejewska przekazała dofinansowania przedstawicielom stowarzyszeń i klubów sportowych na tegoroczne projekty.
Tradycyjnie raz w roku spotykamy się z przedstawicielami organizacji pozarządowych, właśnie klubów sportowych, wszystkich, z którymi współpracujemy, takim podsumowaniu zeszłego roku i wręczeniu nowych umów na nowy rok. W tym roku przekazaliśmy organizacjom prawie dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Za tę współpracę chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim członkom wszystkich organizacji za pracę na rzecz dzieci, młodzieży, dorosłych. Jest to taki waż-, taka ważna, oddolna inicjatywa, która skupia, zrzesza mieszkańców, integruje ich przede wszystkim. Od dziewięciu lat prowadzimy świetlicę na terenie gminy Nowa Ruda. Pieniądze z tak zwanych wpływów, tak zwanych korkowych, czyli ze sprzedaży napojów alkoholowych, przeznaczane są na edukację, na opiekę nad dziećmi. I takie świetlice prowadzimy w Jugowie, w Czerwieńczycach, w Boszkowie. Teraz powstaje również nowa świetlica w Koszynie.
To jest naprawdę lwia część tych pieniędzy. W tym roku dostaliśmy siedemdziesiąt pięć tysięcy, za co jesteśmy naprawdę wdzięczni pani wójt i, i, i Radzie Gminy. Nie spodziewaliśmy się tak dużych środków. Mamy trzy drużyny młodzieżowe, bo taki jest wymóg przy prowadzeniu czwartoligowej drużyny. Czyli mamy tak juniora młodszego, trampkarza i trampkarza młodszego. Mamy również niezrzeszone do rozgrywek grupę Orlika. To jest około trzydzieści, około trzydziestu pięciu dzieciaków.
Pływanie jest sportem dla wszystkich. Zaczynają tu dzieciaki bardzo we wczesnym wieku, czyli już czterolatkami pływamy, budując ich wydolność fizyczną, budując ich bezpieczeństwo, no i oraz poruszanie się w wodzie, bo na tym nam zależy, więc dzieciaki docierają do nas z, z różnymi celami. Jedni, żeby zdobywać medale, inni troszkę być bardziej fit, a trzeci z kolei, żeby dobrze się bawić i uprawiać jakąś fajną dyscyplinę sportu. Dzięki takiej pomocy z, z gminy, po pierwsze jesteśmy zauważani, po drugie możemy w fachowy sposób, merytoryczny sposób zabrać dzieciaki na, na wakacje. Bałtyk jest naszym takim drugim domkiem poza gminą Nowa Ruda.
Nasze stowarzyszenie, Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Nasza Nadzieja z siedzibą w Nowej Rudzie Słupcu Zajmuje się osobami niepełnosprawnymi. Są to osoby niepełnosprawne intelektualnie. Od dwa tysiące czternastego roku prowadzimy Miejski Środowiskowy Dom Samopomocy, który mieści się na ulicy Spacerowej w Słupcu. I to są osoby dorosłe, powyżej osiemnastego roku życia, które codziennie są właśnie, y, między innymi dzięki pani wójt, y, dowożone y, autobusem i codziennie odbywają się zajęcia w ośrodku od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do piętnastej. Chciałam podkreślić, że jako jeden z nielicznych wójtów wspiera nas tak hojnie. Można powiedzieć, że y, jednak daje nam ten zastrzyk pieniążków, które są nam bardzo potrzebne, ponieważ ten koszt dojazdu, który, który jest bardzo duży, pochłania nam bar-, budżet. Więc tutaj pani wójt nas wspiera jak żaden z wójtów do tej pory.
Wsparcie jest tutaj bardzo potrzebne, ponieważ mamy cały czas komplet dzieci i te dzieci cały czas gdzieś chcą dołączyć, ale z racji lokalowych, że nie mamy większego pomieszczenia, no to jest to ograniczone. W tej chwili mamy komplet dzieciaczków i to bez tego wsparcia nie dalibyśmy rady funkcjonować tak naprawdę, bo poza tym, że członkowie tutaj mamy składki własne, właśnie środki własne, które pochodzą ze składek, no to by była kropla w morzu potrzeb tak naprawdę. I te pieniążki, które dostajemy z gminy, pozwalają nam realizować te, te zamierzone zadania w pełni, ponieważ jedziemy, jeździmy z dzieciakami na wycieczki, prowadzimy warsztaty i plastyczne, i muzyczne, i zajęcia sportowe, także jest tego bardzo dużo.
Bardzo ważne to jest, dlatego że my jako koła nie mamy znikąd innych pieniędzy, tylko tyle, co dostajemy od tej pani wójt i bardzo się cieszymy, że to dostajemy. Zawsze to wsparcie jest, jest nas dużo, bo jest nas dużo, bo mamy dziesięć kół w gminie i plus do tego są trzy kluby seniora jeszcze. I to wszystko z tych pieniędzy, które dostajemy, to wtedy musimy to tak rządzić, żeby nam wystarczyło.
To nie wszystkie dotacje, jakie przekazane zostaną w tym roku. Zapowiedziane są kolejne, między innymi na otwarcie czwartej na terenie gminy świetlicy profilaktyczno-wychowawczej.